Ziemia kłodzka należy do najbogatszych w złoża wód mineralnych regionów Europy. Ich wartości lecznicze znane były już w średniowieczu. W XVII wieku opisał je w swojej słynnej gracjografii pastor ewangelicki Georg Elurius. Ale masowe wizyty w niemieckich badach, czeskich łaźniach i polskich zdrojach zapoczątkował dopiero wiek XIX. Bogacenie się społeczeństwa, romantyczna moda na zachwyt przyrodą i krajobrazem sprawiły, że narodziły się tu miejscowości uzdrowiskowe, przekształcając się z wiejskich osad w miasteczka i miasta. Dostęp do nich gwarantowały drogi i podróżnicze dyliżansy, ale największą możliwość rozwoju przyniosła kolej. Lewin Kłodzki nie jest uzdrowiskiem, ale piękne położenie u stóp gór stołowych na trasie z Kłodzka w kierunku czeskiego Nachodu oraz bliskość Polanicy, Dusznik i Kudowy Zdroju uczyniły z tej miejscowości ważną osadę letniskową. W 1905 roku wybudowano tu linię kolejową wraz z imponującym wiaduktem nad drogą i potokiem Bystra. Konstrukcję wznosili, począwszy od jesieni 1903 roku do października 1904 włoscy i chorwaccy budowniczy pod kierunkiem inżyniera Spirandio. Sześcioprzęsłowa budowla z dekoracyjnymi prześwitami jest poprowadzona łukiem nad doliną, dzięki czemu malowniczo wkomponowuje się w górski krajobraz. Ma formę typową dla czasu swego powstania i przypomina wiele podobnych wiaduktów w Europie. Jego długość wynosi blisko 120 metrów, a w najwyższym punkcie góruje 27 metrów nad potokiem. Do budowy zużyto prawie 500 metrów sześciennych kamieni i przerzucono około 1500 metrów sześciennych ziemi. Uroczysty wjazd pierwszego pociągu relacji Duszniki-Zdrój-Lewin na nowo zbudowany dworzec w Lewinie świętowano 8 lipca 1905 roku. Trasę kolejową z Kłodzka do Kudowy nazywano Glatzer Semmering, na wzór austriackich linii kolejowych prowadzonych przez Alpy. Poprzez wytyczenie na tym odcinku 6 zakrętów łukowych udało się zniwelować około 200 metrów przewyższenia. Przed wybuchem II wojny światowej linia kolejowa została przedłużona do Nachodu, co związane było z okupacją Czechosłowacji przez III Rzeszę. W 1945 roku doszło do zatargów granicznych między Czechosłowacją a Polską po zmianach granic w Europie i trasa kolejowa łącząca Kudowę Zdrój z Nachodem została rozebrana.
Obecnie szlak kolejowy prowadzący przez ziemię kłodzką uznawany jest za jedną z najbardziej malowniczych linii w Polsce i można śmiało zaliczyć ją do atrakcji turystycznych regionu. W stulecie powstania wiaduktu społeczność Lewina Kłodzkiego przypomniała historię wzniesienia tej budowli, upamiętniając ten fakt okolicznościową tablicą na konstrukcji, a zmodernizowany wiadukt warto podziwiać nie tylko z okien pociągów, ale też z okolicznych wzgórz, szczególnie w nocy, gdy jest pięknie podświetlony.